Cześć, ja jestem Weronika i w dzisiejszym Co ja czytam przedstawiam Wam aferę na tuzin rysiów Anety Jadowskiej. Jest to pierwszy tom z nowej serii dotyczącej Nikity i nosi nazwę Kroniki Sąsiedzkie. Typowe urban fantasy z wątkami detektywistycznymi. Nikita, była zabójczyni zakonu cieni, dostaje zlecenie od swojego sześcioletniego sąsiada Michasia na odnalezienie jego taty i dwóch wujków. I są oni zmiennokształtnymi rysiami. O przeszkoleniu wojskowym, więc cokolwiek porwało trójkę dorosłych, wyszkolonych, zmiennokształtnych, no nie może być byle czym. Chociaż tropów jest mało, to prowadzą one do podejrzanej firmy archeologicznej, która wydaje się być przykrywką dla czegoś innego. Oraz też pojawia się nam tutaj czarna wiedźma związana z czarną magią. W śledztwie pomaga Nikicie Robin, który jest jej byłym partnerem z czasów Zakonu Cieni, partnerem w sensie zawodowym, bo prywatnie są przyjaciółmi. Akcja rozgrywa się w najpopularniejszym uniwersum związanym z twórczością Anety Jadowskiej, czyli thornwerse. Jest to świat, w którym poza naszą rzeczywistością istnieją też odpowiedniki miast, które są magiczne. I tak mamy Toruń i magiczny Thorn, Trójmiasto i magiczne Trójprzymierze, Warszawę i magiczne Warsa i Sawę. No i Nikita mieszka w Warsie. Te dwie części Warszawy są tutaj rozdzielone, dlatego że no, Sawa jest bardziej zdziczała, tam jakby magia była bardziej nieokiełznana i wypaczyła dużo rzeczy, które tam były, a że było tam dużo zieleni, to jakby zagarnęła ta zieleń, taka dżungla, <laughs> wszystko co tam było i dziwne rzeczy się tam dzieją. Ogólnie Warsa i Sawę odróżnia od tych innych miast to, że jest on mocno niestabilny, no bo z uwagi na to, co działo się w Warszawie tam w czasie wojen, to te linie magiczne no, są niestabilne i w pewnym momencie objawiają się czkawką. To znaczy po prostu dochodzi tam do takich burz magicznych, które mieszkańcy nazywają czkawką i jeżeli wtedy nie jesteście ochronieni swoimi kręgami magicznymi, to na przykład czkawka może zmienić was w potwory, co jest dosyć częste w Warsie, więc jakby niewiele osób się tam osiedla, A jeżeli już, to muszą być dosyć wytrzymali. <laughs> Nikita bardzo często zajmuje się zabijaniem takich potworów, bo jeżeli ktoś został zamieniony, to pierwsze co? To wraca do swojej rodziny, żeby ich zabić. Im bardziej kogoś kocha, tym bardziej chce go zjeść. <laughs> Taki potwór. No i Nikita zajmuje się właśnie eliminowaniem tych potworów, które powstają po czkawkach. I chociaż w Thornverse mamy najróżniejsze magiczne istoty, czy mityczne, bo mamy i wiedźmy, i elfów, i anioły, i demony, i wilkołaków, wampiry, i jakby no co tam sobie zamarzycie, <laughs> to w książkach związanych z Nikitą to raczej są to różne bestie, potwory i bóstwa też czasem. No i w tej serii skupiamy się na relacjach Nikity z innymi ludźmi tam w Warsie. Tak jak mówiłam, nazywa się to Kroniki Sąsiedzkie, więc wszystko, co tam się dzieje między Nikitą a jej sąsiadami. Przy czym jest to nowość, bo Nikita zawsze stroniła od ludzi. No a teraz po tej zmianie, która się w niej dokonała w poprzedniej trylogii, no ona zaczyna na nowo poznawać ten świat kontaktów społecznych. Nikita jest byłą członkinią Zakonu Cieni. Zakonowi przewodniczy jej matka, ale do matek roku ona nie należy, więc kontakty ich są sporadyczne. Do tego Nikita związana jest z mitologią nordycką. Nosi w sobie berserka, Brynjara, i kiedyś uważała, że jest to potwór i za wszelką cenę starała się go nie dopuścić do przejęcia kontroli nad nią. W poprzedniej trylogii jakby doszli między sobą do porozumienia i teraz traktują się jak współlokatorów. Poprzednia seria zaczynała się od Nikity, która była chłodna, która nie chciała z nikim bliższych kontaktów, która uważała, że jakby lepiej jest jej samej, nikogo nie będzie w ten sposób ranić i jakby stroniła od kontaktów z ludźmi. No i w trakcie tej trylogii się zmieniła. Teraz mamy Nikitę, która dopuszcza do siebie te pozytywne emocje, która znalazła ludzi, na których jej zależy, których chce chronić za wszelką cenę, ale w dalszym ciągu czuje się niegodna ich miłości i nie potrafi też przyjmować tych ciepłych uczuć innych ludzi. Więc mamy tutaj takie zderzenie tego, jaka Nikita była i jaka w dalszym ciągu jakby jest, bo nie potrafi się tak szybko przystosować do tego, żeby okazywać i przyjmować ciepło i miłość i takie, wiecie, uczucia przyjaźni. Więc z jednej strony mamy tą zagubioną Nikitę w nowej sytuacji, no a z drugiej strony mamy całą rodzinę Michasia, o której zaraz powiem, czyli jej sąsiadów, zmiennokształtne rysie, dużo dzieci, jest też Robin, który też jest ciepłą kulką, więc mamy tu takie zderzenie. Ona się uczy na nowo wchodzić w relacje z ludźmi. Robin. Bóstwo związane z mitologią celtycką, z tym, że przez większość swojego życia nie wiedział, kim jest i nie uważa się za bóstwo. Jest doskonale wyszkolony typ przystojnego drwala, a z drugiej strony jest po prostu milutki i taką jest właśnie ciepłą kluseczką w środku. Jest to mój ulubiony bohater ze wszystkich książek ever. <laughs> No i on był jedną z pierwszych osób, do której Nikita się przywiązała. Michaś, sześcioletni, zmiennokształtny ryś, jest sąsiadem Nikity, uważa ją za najfajniejszą kobietę na świecie i się z nią zaprzyjaźnił i też zmiękcza jej serduszko, bo ona go polubiła ze wzajemnością. Gloria, wiedźma powietrza, matka Michasia i czwórki jego rodzeństwa. Musi silną ręką panować nad swoją gromadką. Jest zupełnym przeciwieństwem Nikity, jest takim ucieleśnieniem mamowości <laughs> opiekuńczej mamy kwoki. O. Początkowo pała niechęcią do Nikity, ale nic nie potrafi poradzić na to, że Michaś się z nią przyjaźni i teraz, kiedy poszukują jej męża, będzie musiała z nią zacząć współpracować. W warstwie fabularnej dosyć zawiłe śledztwo, mało śladów, dużo szczegółów i dobrze się czytało. Największym plusem dla mnie jest to zderzenie Nikity, która jest samotniczką, dobrą zabójczynią, ale ludzie od niej stronią, z po prostu ciepłem, jakie bije od jej sąsiadów, z takim rodzinną atmosferą. Oni jej płacą w blachach sernika, <laughs> bo chciała to zrobić za darmo, ale Gloria nie chciała, więc umówiły się na płatność w serniku. I to są takie śmieszne po prostu sytuacje, gdzie ten świat Nikity zderza się z tym cieplutkim, takim rodzinnym światem. Zresztą Robin też jest bardzo rodzinny, więc no, dużo jest tutaj zabawnych sytuacji. Żeby zacząć Kroniki sąsiedzkie, nie trzeba czytać wcześniejszej trylogii, bo autorka nam tutaj poprzez jakby wspomnienia Nikity mniej więcej streszcza, co się działo, kto jest kim, kto jest matką, ojcem Nikity, jak to się miało, jaki wpływ to miało na jej życie, więc to wszystko wiemy. Jest to przyjemna, lekka książka, nie tak ciepła i rodzinna jak Cud Miód Malina, ale zdecydowanie cieplejsza niż inne książki z tego uniwersum. Historia rozpoczyna się, kiedy Nikita wraca ze zlecenia, które było dosyć ciężkie i które zostawiło na niej rany fizyczne i psychiczne, na niej i na Bryniarze, który jakby nie bardzo chce się, ma jakąś traumę chyba i my nie wiemy, co się działo. Oni cały czas do tego wracają, cały czas do tego nawiązują, ale my nie wiemy, co działo się podczas tego zlecenia.
Jednak zaraz chyba 3 tygodnie albo 2 nawet po wyjściu afery na tuzin rysiów wyszedł zbiór opowiadań, które uzupełniają tą historię. I jest tam właśnie opowiadanie, które mówi o tym, co się działo podczas tego zlecenia, którego podjęła się Nikita. I to są próby ognia i wody i mamy tutaj właśnie 3 opowiadania. Jedno dotyczy właśnie tego zlecenia Nikity i Bryniara. Kolejna rzecz, która bardzo mi się podoba, to ilustracje Magdaleny Babińskiej. Ja po prostu, o, to jest Robin w wersji słoikowej, jak sama <laughs> autorka mówiła. Wiecie, on po prostu wrócił od mamy z wałówką. Od mamy, która jest bóstwem celtyckim. No tu mamy Michasia, który prosi Nikitę, że chce ją wynająć. Znaczy informuje ją, że on ją chce wynająć i tu są jego oszczędności i tyle. Właśnie to mi się bardzo podoba w książkach Anety Jadowskiej, ilustracje, to znaczy jakby poza jej książkami. To ilustracje bardzo mi przypadają do gustu, są takie komiksowe. Dlatego polecam. Mi osobiście bardzo się ta odsłona Nikity podoba. Ja w ogóle uwielbiam Robina, więc bardzo się cieszę, że mamy powrót tutaj tej pary, tego teamu. No i podoba mi się to zagubienie Nikity wśród ciepła, jakie jej ludzie dają dookoła. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.